Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku zrobimy First Impression. I jeśli ktoś oglądał moje wcześniejsze odcinki albo sam posiada jakieś buty tego zawodnika, no to już wie, co to za buty. Ponieważ takie same pudełko posiadają Lebrony 18 High, więc analogicznie tutaj mamy Lebrony 18 Low. Ale zanim przejdziemy do samego odcinka, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, żeby suby się zgadzały i żeby wszystko ładnie szło, ponieważ na 1500 subów zrobimy fajny konkursik, na pewno Wam się spodoba. A oraz pamiętajcie polubić ten film, ponieważ jeśli go polubicie, to więcej osób zobaczy ten film, za co będę bardzo wdzięczny. Dobra, przejdźmy już do samych butów. Ale zanim przejdziemy do butów, nie propsuję bardzo dostawę Nike. Rozdarty karton, tutaj dziura, tutaj dziura, tutaj rozdarty karton. No cóż, przyszły w tej samej paczce co KD oraz KD Traye, więc... Ale ten karton zdecydowanie najbardziej rozwalony. Tak to co do pudełka, no to paskudne są te w osiemnastkach pudełka. Zdradzę Wam sekret, że prawdopodobnie na tak 80-90%, więc bardzo duże prawdopodobieństwo, będę miał te lowy w wersji Sakura. Zobaczymy, jak tam będzie z pudełkiem. I cóż my tu mamy? Te piękne Lebrony 18 low. Przejdźmy już do samych bucików. Są to Lebrony 18 low w CW Palmer. One mają nawiązywać tam oczywiście do drinka. Szczerze powiem Wam, taki fajny, wakacyjny vibe. Ja uważam, że one tak, no poza tym, że są masywne i może troszkę za mało wentylują, to ja bym je przyfitował tak, wiecie, lifestyle'owo, taki wakacyjny vibe, Miami Beach i inny crap. Jaka jest różnica podstawowa, która się rzuca względem LeBronów 18? Zdecydowanie materiał. No tutaj w cholewce mamy siateczkę syntetyczną. Tam mieliśmy oczywiście ten Battle Knit wzmacniany i Battle Knit jest fajny, ja go bardzo lubię. Tutaj no ta siateczka syntetyczna tak 2 na 10, moi drodzy, 2 na 10. Ona bardzo przypomina mi tą z KD 13, tych cygańskich, które mam, tylko w gorszej jakości. Nie wiem, czy to usłyszycie na filmie, jaki jest dźwięk, jak jeżdżę pod nim palcami, no ale spróbuję.
No, średnio mi się to podoba, średnio bym powiedział. I jestem ciekaw. Jeśli chodzi o język, oczywiście również przymocowany do cholewki. I szczerze Wam powiem, że jak tak patrzę na te buty, to fajnie by było, gdyby były jeszcze do nich pomarańczowe sznurówki. Uważam, że pomarańczowe sznurówki dużo lepiej by leżały. Mam sporo wolnych sznurówek, więc jeśli będę miał pomarańczowe, to wymienię. Uważam, że pomarańczowe siedziałyby to dużo lepiej. Co do samego CW, no ono jest jasne bardzo, ja to propsuję, lubię ciekawe CW, nie lubię nudnych. Wiele osób myślało, że to pierwsze różowe CW, które wyszło, te neon, będzie bardzo do mnie trafiać. Tutaj od razu pisał do mnie Pszczoła AK, którego pozdrawiam, i Pszczoła, zapraszam na meczyk playoffów do obejrzenia. I mój brat mówi, że to o, idealne CW dla mnie, ale nie, tam niby uwielbiam róż, ale tam było coś nie do końca z tym butem, co mi nie siedziało. Tutaj jest już dużo lepiej, to jest dla mnie 8 na 10, bo 10 na 10 to są sakury. Przejdziemy teraz do podeszwy. I cóż my tu mamy? Oczywiście z przodu Nike React, to już widzieliśmy w poprzedniej wersji Lowów, czyli w LeBronach Low 17. Ja uważałem, że poducha po całej długości jest lepszym rozwiązaniem, ale jak widzieliśmy w hajach, poszli w to samo w hajach, więc pewnie to rozwiązanie przyjęło się zdecydowanie bardziej. Podeszwa zewnętrzna, no to utwardzana guma. Nie mamy tutaj nic innego, ale powiem Wam, że ta guma naprawdę jest w miarę twarda. Aż jestem zaskoczony. Nie wiem, jak tu będzie z trakcją, ale kurczę, naprawdę, naprawdę jest twardsza niż w hajach. Zdecydowanie jest bardzo twarda. Zaryzykuję stwierdzenie, że nadawałaby się na outdoor albo do lifestyle'owego użytku. Tutaj naokoło mamy bardzo dużą poduchę i tutaj w środku też mamy jeszcze jedną poduchę, więc poduszek jest tutaj bardzo dużo, które będą bardzo amortyzować takich kloców jak ja. Kiedy wy to oglądacie, to na pewno już grałem w nich, ponieważ nagrywam to wcześniej i dzisiaj będę w nich grał. <laughs> Możecie pisać w komentarzach, jak sprawują się na boisku. Mam nadzieję, że bardzo pozytywnie. Ja ogólnie bardzo lubię LeBrony. Bardzo fajnym elementem tutaj oczywiście muszę oderwać tą naklejeczkę. Zobaczymy, czy to wyświetli się. Jest.
ten drink na podeszwie. O, widać. Na wkładeczce jest ten drink. Bardzo fajna rzecz. W obu butach. W obu butach. Naprawdę dla mnie fajny taki detal. I tak naprawdę nie ma tutaj za wielu innych ciekawych detali w tych butach, które by je wyróżniały. Nie jest to żadne tak naprawdę wydanie kolaboracyjne i możecie je dorwać nawet, oczywiście w linku poniżej macie link do sklepu koszykarza i bardzo polecam kupić z tego reflinka buty, albo rzeczy, albo cokolwiek. Bardzo polecam. Ja osobiście jestem większym fanem wydań kolaboracyjnych, ponieważ często niosą one ze sobą jakieś ciekawe historie, ale tutaj tu jest naprawdę git. Dla mnie bardzo fajny but. Jeśli ktoś lubi nie mieć takich nudnych, jednokolorowych albo generycznych wydań od Nike'a, no to powinien się odnaleźć. Jeśli jednak jesteś fanem bardziej klasycznego looku, myślę, że możesz się w tych butach nie odnaleźć. Wiadomo, każdy nosi to, co lubi. Ja osobiście lubię się wyróżniać, chyba że trafi się jakiś taki clean, ładny, jasny look, no to wtedy też lubię go przyodziać. Dobra, moi drodzy, ja już powiedziałem, co myślę o tym bucie, jak ten but wygląda. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy, zapraszam też oczywiście do naszej grupy na Discordzie, gdzie wszystkie wasze pytania odnośnie butów i nie tylko, ponieważ najbardziej aktywna jest tam sekcja NBA, zostaną wyjaśnione przeze mnie czy przez kogoś innego, ponieważ tam panuje kompletnie wolne słowo, nie jak w naszym kraju.